Witam wszystkich, wy jesteście na kanale Sam Sobie Inwestor, ja nazywam się Rostik. U mnie dla Was będzie trzy nowości dzisiaj. Dwie są pozytywne, jedna negatywna. No i zacznę oczywiście z pozytywnej. Pierwsza nowość to dzisiaj w nocy ja stałem tatą. Tak, moja żona urodziła dziecko, chłopczyk, więcej jak 4 kg. Po prostu bardzo i bardzo duży w porównaniu do tego, jaka moja żona jest chuda. I ja po prostu całą noc nie spałem i możliwe dlatego w sumie tak wyglądam. No a drugie dwie nowości to powiązane oczywiście z giełdą. Pierwsza nowość to po prostu ogromne spadki dzisiaj są na giełdzie. Zaraz Wam przejdę do strony i pokażę. Tak, no i to wielki, wielki minus dla większości inwestorów. No a oczywiście plus to jest taki, że jeżeli rynek spada, to u nas jako też inwestorów, którzy inwestujemy na długi okres czasu, jest możliwość po prostu zakupna tanich akcji, tak? No i co ja właśnie dzisiaj zrobiłem i zaraz Wam oczywiście pokażę, co ja kupiłem, tak? I w sumie dlaczego. No jeżeli ktoś mnie ogląda już od dłuższego czasu, to wie, jaką spółkę ja chciałem kupić najbliższym czasem. No ale powiem Wam od razu, że to nie są ta spółka, którą chciałem kupić. Dawajcie, przejdzie i Wam pokażę. Zobaczcie, strona finwiz.com, kolor za jeden dzień po prostu czerwony, tak? Większość, prawie wszystkie spółki spadają i to bardzo i bardzo dużo. Zobaczcie, Apple traci prawie 4%, Microsoft 4,5%, Google prawie 5%, Amazon w ogóle prawie 7%. To jest pomimo tego, że wczoraj, kiedy Fed powiedział, że podnosi stopy właśnie procentowe w Stanach o 0,5%, to rynek proreagował bardzo i bardzo pozytywnie i większość akcji wzrosły gdzieś w granicach 4-5%. No a oczywiście dzisiaj na stracie, tak, wszystko w czerwonym kolorze. A ogólnie dlaczego dłuższy czas akcje spadają w cenie, to ja wam, jeżeli chcecie, nagram o tym filmik, a jeżeli nie, no to po prostu wpiszcie sobie w Google, dlaczego spadają akcje teraz i sobie przeczytacie, tak. Nawet na stronach a tam amerykańskich na przykład sobie włączycie Google Translate, tak? No i zobaczcie, którą spółkę ja kupiłem. Ja już dawno chciałem kupić spółkę Google i już miałem, zrobiłem przelew nawet na stronę Interactive Brokers i już te środki po prostu czekali na moment dobrego zakupu Google. I jeszcze do niedawna wystawiłem właśnie limit price na Google na chyba 2200 dolarów, no ale cena na razie jeszcze nie są taka. Mam nadzieję, że w najbliższej perspektywie czasu jednak spadnie i nawet więcej. No ale dzisiaj po prostu nie wytrzymałem i kiedy zobaczyłem po prostu taką i taką bardzo fajną cenę na Amazona. 2341 dolar teraz. To jest po prostu niesamowite, że dosłownie z pół roku temu, czy tam powiedzmy rok temu, dawajcie pokażę wam, tam o tutaj, czyli prawie 3800, nawet więcej chyba tam było, nawet 3, prawie 3800, nawet więcej było tam w sierpniu rok temu, czy nawet jeszcze w grudniu prawie więcej jak 3800. A teraz cena zakupu Amazona, mówię, jest bardzo i bardzo atrakcyjna, minus 7%. Tak, oczywiście on ostatnio pokazał raport za ostatni kwartał i pokazał w ogóle stratę na jedną akcję, ale ja myślę, że to jest po prostu krótkoterminowy taki okres w Amazona i w najbliższej perspektywie czasu po prostu pokaże siebie firma z innej pozytywnej strony i cena spółki Amazona po prostu wzrośnie i to kolosalnie. No a oczywiście, tak jak mówiłem, że inwestuję na długą falę, tak na długi okres czasu, to daną spółkę kupiłem nie jako nawet dla siebie, a jako dla swojego syna, tak? No bo urodził się mi syn i daną spółkę sprzeda, czyli zyska zyski, tak, mój już syn. No i to będzie możliwe gdzieś za 20 lat, no kto wie, a może nawet więcej, tak? Tak, teraz ja kupiłem jedną akcję i kupiłem nawet nie za 2341 dolarów, a troszeczkę i troszeczkę więcej. Zaraz przejdę w swoje portfolio, dawajcie Amazon i zobaczcie, teraz cena 2341. No ale ja kupiłem jedną akcję za 2390 dolarów. No i kupiłem gdzieś w granicach półtora godziny temu i zobaczcie, że za półtora godziny cena spadła jeszcze o 60 dolarów. Tak jest ta kwota już duża, no bo zaraz złotówka do dolara 4 chyba 44. No to jest spora kwota w sumie, tak, no ale kto wie, bo wczoraj też na początku dnia akcje spadali w cenie, a pod koniec dnia pokazali zyski, po prostu bo cały rynek był zielony. No nikt nie wie, co będzie w ogóle jutro, tak. Ogólnie to idzie bardzo, bardzo niefajny czas dla zwykłych ludzi, ale bardzo fajny czas dla inwestorów, tak, dla osób, którzy inwestują właśnie w różnego rodzaju spółki, tak. No i dla mnie to jest dobre też, że spółki spadają, cena po prostu robi się coraz bardziej atrakcyjna, dlatego że inwestuję na długi okres czasu i to jest tylko moja początkowa droga właśnie w strefie inwestycji, tak, i dla mnie są lepsze, kiedy spółki w pierwszej połowie są tańsze, bo ich kupię więcej, a w drugiej połowie dnia, w drugiej, no nie dnia, a mojej drogi inwestycyjnej gdzieś za 15 lat minimum, tak, po prostu pokażą mi o wiele większą stopę zwrotu, tak.
No i dawajcie pokażę Wam jeszcze co. Jeszcze niedawno stworzyłem taką Google tablicę, tak? I tutaj zrobiłem ją dlatego, że po prostu korzystałem ostatnio ze strony Snowball Income, no a Snowball Income do 15 spółek są darmowe, a powyżej już trzeba płacić, a po co mi płacić za tą stronę, jeżeli ja te środki po prostu mogę zainwestować. No i dlatego stworzyłem taką stronę i to nawet bardziej nie dla mnie, a bardziej dla Was, żeby Wam pokazać, jak wygląda moje konto inwestycyjne teraz. No i dawajcie, zobaczycie sobie, że teraz w ogóle mam zainwestowano w spółki, tak, 14,5 tysiąca dolarów, przy tym, że wartość ich teraz 13 839 dolarów. No i zobaczcie, że całkowity zysk, czyli nawet strata, bardziej minus prawie 5%, minus prawie 700 dolarów. Tak, to już jest spora kwota, tak, no ale zobaczcie, że za jeden dzień tylko spółki spadli o 4, nawet więcej jak 4%, tak. No i tutaj możecie też zobaczyć dywersyfikację i na ile procent wynosi każda z moich spółek. Jak możecie zobaczyć, że 70% wszystkich całego mojego portfelu to składają chyba 6 spółek. Największa stopa to jest Amazon, prawie 17%, AbbVie, Lockheed Martin, Allstate, Alibaba i Amgen, tak? No i w sumie tyle, a reszta no są po prostu bardzo i bardzo na razie mało, tak? No i tutaj druga część tej tablicy to jest, pokazuje mi stopę dywidendową mojego portfela, tak? To jest stopa 1,77%. Tyle dostanie w formie dywidendy, tak? To jest to stopa oczywiście brutto. Od tej kwoty, czyli od 245 dolarów muszę jeszcze zapłacić podatek 19% w Polsce, a mianowicie dopłacić 4% różnicy, bo już w Stanach pobiorą mi 15%. No i następne tutaj sobie wpisałem, ile chciałbym otrzymywać w formie dywidendy 500 dolarów, to pokazuje mi, że już na 50% prawie jestem do swojej celi bliżej, tak? No i tutaj, że w 2026 roku 2000 dolarów to jest tylko 12%. No ale zaczekajcie, powoli, powoli, ja dopiero zacząłem inwestować rok temu, a zobaczcie teraz więcej jak 14,5 tysiąca dolarów, tak? Mało chyba kto za taki okres krótki dałby radę tyle odłożyć, tak? Pomimo tego, że ja nie mam świetnej po prostu pracy, gdzie zarabiam miliony, tak? No bo chyba bym nie nagrywał o tym filmiki nawet, tak? No ale kto wie, kto wie, tak? No i następnie tutaj mam drugą część swojej tablicy. To jest po prostu rozpisane ticker spółki, nazwa spółki, ilość akcji, cena, średnia cena, no i taka ogólna informacja, tak? No tutaj w sumie te same wszystkie dane.
No i ogólnie no to na tym kończę. Idę dzwonić do swojej żony, pytać się, jak dziecko, czy płacze, czy nie. No i ogólnie powodzenia, dziękuję wszystkim, pa pa.